Samolot odrzutowy porusza się z prędkością 900 km na godzinę i spala w ciągu sekundy tyle, czyli 2 kg paliwa. Silnik tego samolotu zasysać musi powietrze z zewnątrz i zasysa je w ilości 50 kg na sekundę. I ono miesza się z paliwem, powodując jego spalanie. Powstający podczas spalania paliwa w zasysanym powietrzu gaz wylatuje z dyszy silnika z prędkością równą tyle. Mamy więc taką sytuację, że leci silnik, naprzeciwko niego jest powietrze, czyli względem silnika to powietrze porusza się i to powietrze jest przez silnik pochłaniane. No i mamy powiedzieć, wiedząc, że siła działająca na silnik związana z zasysaniem w ciągu jednej sekundy tylu mi kilogramów gazów z prędkością względem silnika U wyraża się tym wzorem. No to w naszym przypadku pamiętaj, że to będzie siła hamująca, bo to jest powietrze, które uderza w silnik. Siła hamująca jest równa mi2 razy V. To jest tyle. A następnie oblicz siłę odrzutu silnika. Też korzystamy z tego wzoru. Siła odrzutu silnika to jest siła odrzutu powietrza, które zostało pobrane, a zostało spożytkowane podczas spalania, i siła odrzutu spalin, czyli paliwa. Wyraża się to takim wzorem. No i na koniec, ile wynosi efektywna siła ciągu silnika? Oczywiście, no, różnica tych dwóch.